Siemaneczko, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale, w odcinku, w którym zobaczymy, ile diamentów jestem w stanie wykopać przez idealnie godzinę czasu. Obecnie jestem w kopalni miejskiej w naszym mieście, jest idealnie godzina 7, więc zobaczymy, ile diamentów będziemy mogli wykopać do 8, więc w tym momencie, moi drodzy, czas start, polecimy sobie i na sam start mamy tu jakieś złoto, więc nawet to jest w ogóle ten poziom, chyba nie, to jest chyba nawet poziom wyżej, więc sobie polecimy na kratkę 11, no i zaczniemy kopanie diaksów, tylko mam taką tutaj szczerą nadzieję, że tu jeszcze nikogo nie było, więc cóż, mam taką tutaj, powiem wam, że serio nadzieję, ponieważ ja mam tych diamentów sporo, a mam, powiem wam, że tak no, w planach taki mega spory biznes, potrzebuję teraz ich mega dużo, żeby wykupić teren na budowę wieżowca, dokładnie, ponieważ no, powiem wam tak szczerze, nie będę wijał w bawełnę, ja planuję wykupić miejsce, gdzie był mój stary sklep w Milionowicach, ale to jest tak, że no wiecie, może i to jest moja działka, ale ja tam teraz nie mogę budować, bo teraz tam jest budynek, nie, więc tutaj wpierw trzeba byłoby pójść do zarządu miasta, czyli właśnie do Agentixa, dać mu jakiś hajs, żeby móc to jakoś zburzyć, nie? Więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Pewne jest to, że dzisiaj będziemy sobie zakopali i wam pokażę po prostu tutaj, ile tego zdobędziemy przez idealnie godzinkę czasu, naprawdę. Okej, więc w tym momencie właściwie no, powiem wam, że no tak bliziutko tego całego startu są diaksy, w ogóle prawie by mnie przeszło, ale to już nieważne, więc teraz zobaczymy, ile przekierowań, które ma na sobie fortunkę 3, będzie z tego diaksów, błagam, dużo, proszę, naprawdę, no niezbyt wiele, ale i tak mamy dzięki temu 17, więc nawet nice w mojej opinii, ponieważ to nie jest mało, więc lecimy teraz dalej, ponieważ no naprawdę, mam nadzieję, że przez tą godzinkę tego sobie lekko zdobędziemy, ponieważ naprawdę, no ja wiem, że mam tego jakieś, no czekajcie, ile? Chyba z 8 staków diaksów, no jakoś tak, ale ja miałem z tego sporo odcinków, no i ogólnie mam tego tak, no nie za mało, naprawdę, więc teraz sobie polecimy dalej i zobaczymy tego efekty, bo naprawdę ja w tym odcinku dzielę sporo nadzieję, gdyż tym bardziej musimy kupić kwarc, a kto ma najwięcej kwarcu? Najwięcej kwarcu ma Agentix albo Macioch, bo Macioch tak sobie, o ile się nie mylę, gromadził przez to, że chciał budować z tego Macioch Tower, potem zmienił w ogóle bloki, więc teraz ma tego najwięcej, więc teraz musimy w ogóle, ciekawa ironia, nie? Że musimy zaraz zbierać diamenty, żeby odkupić od niego kwarc, który sami mu daliśmy, naprawdę, jakby nie komentuję tego, po prostu teraz sobie to zgarniamy i będzie gościu gituwa, naprawdę. Zobaczymy, ile tego dzisiaj w tym odcinku znajdziemy, a wy tutaj bądźcie na odcinku do końca i subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, codzienne odcinki i wam tutaj oczywiście mega dziękuję, że jesteście, więc subujcie kanał i bądźcie na bieżąco z moimi odcinkami, a my lecimy dalej, gościu, bądźcie na odcinku do końca, wam tutaj ogólnie pokażę wszystko w skrócie, jak to wygląda, ta cała godzinka. No wiecie co, już to żelazo olej po prostu, bo go teraz nie potrzebuję, teraz się skupmy tylko na diaksach, bo one są tutaj cały czas cenne. Ja wiem, że jest teraz w Minecrafcie netheryt, ale i tak diaksy zajmują u nas, no, powiem wam, że no, uznajemy, jest jakaś osoba w mieście, która diaksów nie lubi? Mi się wydaje, że żadnej nie ma, więc naprawdę tak mi się wydaje, że będzie gościu po prostu rozsądny, a my lecimy dalej, bo ja nie widzę tego, żebyśmy, czekajcie, my ile my już tutaj kopiemy, co? Okej, my już tutaj kopiemy, widzę, że 6 minut, dobra, okej, nie, czekajcie, 3, 4 minuty, okej, nieważne, mój błąd, więc lecimy zaraz dalej, naprawdę, ja czekam na jakiekolwiek gościu efekty. Bo serio w tym odcinku nie zdobyłem tylko jakoś mega sporo, no ja wiem, że mamy tylko chociażby o 17, Ale teraz to chyba się widzę, że zmieni, więc serio tutaj nice, dziękuję bardzo za jakieś tam diaksy, gościu, błagam ósemka. Raz, dwa, trzy, cztery, no pięć, sześć, no i tak nie jest źle. I tak tutaj powiem wam, że nie jest źle, mogło być o wiele gorzej, mogło być 100 razy gorzej, nie? Więc teraz sobie polecimy dalej, mamy tutaj z tego co widzę odcinka już minutę dziewiątą, więc naprawdę, znaczy dziewiątą minutę nie odcinka, tylko kopania mojego tutaj. No, to mnie najbardziej jednak wkurza, nie? Jak mamy ten tutaj dircik, więc spoko, mamy tu już na te i tak 1/10 naszego czasu, prawie pół staka diaksów, więc spoko według mnie wynik, lecimy dalej, po prostu w tym odcinku się nie poddam, dopóki nie będzie co najmniej, no czekajcie, jakby no to jest aż godzinka, nie? Jestem w stanie zdobyć w tym czasie na problem, może jakiś tam małym problemem, ale mi się wydaje, że nawet może bez problemu, te dwa staki diaksów, to jest i tak powiem wam, że jakoś tam nie jednak mega dużo, jeżeli chodzi o kopanie, ponieważ z takimi kilofami diaksy się kopie bardzo łatwo, więc teraz tylko czekamy na jakieś dalsze efekty, bo ja naprawdę nie mam zamiaru czekać przez pół roku, aż będę na serwerze najbogatszy, okej? No chyba jestem, jeżeli chodzi o diamenty, ale wiem, że Abra ma ode mnie więcej netherite'u, wiem, że Agentix ma ode mnie więcej złota, wiem, że Macioch ma ode mnie więcej kwarcu, więc zawsze, no powiem wam, że chciałem być pod każdym względem tutaj na serwerze najbogatszy. Nie wychodzi mi to obecnie, może i byłem kiedyś, ale nie teraz, bo już te moje całe lata świetlności minęły, więc oby było tutaj zaraz jakieś szczęście, gościu, naprawdę, bo już tutaj ten cały, powiem wam, że mimo tego, że sobie ogarnąłem nawet mending, bo był w kopalni, już olewam ten cały węgiel i te inne tutaj tego typu lapisy, ponieważ nie chce mi się, po prostu nie chce mi się, chciałbym ten cały nasz czas od razu to sobie spożytkować, żeby zdobyć diaksy. W ogóle też swoją drogą mam mega polecam mojego Instagrama elvisoo_official, tam macie moje zdjęcia, relacje oraz wiele więcej, więc serio followujcie, bardzo wam go gorąco polecam, jest oczywiście link w opisie, dokładnie, a my lecimy, ponieważ nie było nic już od serio paru minutek, więc dalej się do tego się po prostu nie poddajemy. Dobra, dalej, dawać mi jakieś te diaksy, co, bo nie było nic serio od jakichś, no nie mam pojęcia, paru minut. No, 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 nie, no błagam, wszystko tylko nie gravel! No okej, diaksów nie było od jakichś już nie mam pojęcia ilu, no chyba 10 minut, tak, już nie było od diaksów od 10 minut, może z jakieś tutaj złoto, chociażby tyle dobrego, chociażby jakiś tutaj sobie wbił goldzik, więc tutaj nie narzekam, ale naprawdę, powiem wam, że myślałem, że to zadanko będzie troszeczkę prostsze, naprawdę. Myślałem, że będzie chociażby lekko prostsze, no chociażby leciutko, bo naprawdę mi się to nie widzi, aby w tym odcinku znaleźć mniej niż dwa staki, okej, bo przy takim kilofie, przy takich moich w ogóle umiejętnościach i latach, latach doświadczenia w kopaniu prostego czarnego diaksów, no liczyłem na coś więcej jednak, nie, niż parę tam, no ile to jest, no nawet to nie jest pół staka jednak, nie, więc powiem wam, że to jest cały ten czas, z minuty na minutę, moje nastawienie do tego odcinka się zmieni, bo naprawdę na samym starcie było takie ło, w tym odcinku normalnie rozwalimy system, nie, diaksów będzie tutaj od groma, całe EQ będzie tych diaksów, nie, a teraz mam takie, no byłoby fajnie, gdyby tyle było, nie, ale czy tak będzie, to ja nie mam pojęcia, więc naprawdę zobaczymy, teraz po prostu sobie dalej lecimy przed siebie i liczymy na coraz więcej szczęścia, no właśnie o tym mówię, naprawdę o tym mówię, tutaj w ogóle nie mam pojęcia dlaczego, ale ten cały gravel kopię kilofem i na tej całej drodze wykopałem już około stack gravelu, więc naprawdę to nie jest nic ciekawego, to nie jest nic ciekawego, błagam, ja chcę poznać osobę i jej przybić rękę, przybić piątkę, która wymyśliła, a damy w tym Minecrafcie gravel w kopalniach, no. Super, super. O, coś ciekawego tutaj właśnie widzę. No, jest jakaś kopalnia mała z lawą, więc tutaj jest szansa na jakieś diaksy, byłoby serio świetnie, wyśmienicie. No, Czy to coś w ogóle będzie? Naprawdę Minecraft, ja od ciebie nie wymagam wiele, ja od ciebie serio wymagam bardzo mało. Ja chcę tylko diaksów, okej, to jest idealne miejsce, bo tu jest mnóstwo lawy, ja nie mogę. I jakby w takim miejscu nie było diaksów, to szczerze byłbym w szoku. To szczerze byłbym w szoku, bo spójrzcie, ile tutaj jest tej całej przestrzeni, naprawdę. Lecimy teraz po diaksy, ponieważ absolutnie tu jest pewniak jakiś, że tu coś będzie, naprawdę, nie ma w ogóle innej możliwości, więc zobaczymy, lecimy. Oj, tu już ktoś był, to nieważne, super. Tam zauważyłem właśnie kobla, więc po prostu się cofamy na nasze miejsce, bo tego po prostu gościu nie widzę, nie? Diaksy, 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 moi drodzy, nice. Mamy tutaj z tego, co widzę na naszym liczniku, minęło 25 minut, rozumiecie to? Minęło 25 minut, czyli serio sporo czasu. Ja myślałem, że zdobędę tych rud naprawdę mega dużo, ale no jak wiecie, no nie idzie mi wcale aż tak dobrze, nie? Mam tego 42, więc jest serio szansa, bo tak w ogóle myślałem, że to jest serio niemożliwe, ale jednak teraz z tego, co widzę, jest szansa, że w tą całą godzinkę jesteśmy w stanie zdobyć ten cały, no dwa staki diaksów, nie? Zobaczymy, naprawdę mam taką tutaj sporą nadzieję, ponieważ kopiemy sobie tutaj już dość sporo, no i efekty są, nie powiem, że żadne, ale takie lekko minimalne, nie? No były odcinki, gdzie było wiele więcej farta jednak, były odcinki, gdzie diaksy były cały czas, ale no różnie bywa, teraz mamy też taką tutaj sytuację, że mamy tutaj te, chyba w tym odcinku ile było? 3 rudy i mamy fortunkę 3, więc no bez fortunki byłoby gorzej, nie? Więc naprawdę mi się wydaje, że jestem autentycznie w stanie i to bez żadnych problemów zdobyć te dwa staki diaksów w tym odcinku, goście, no byłoby po prostu fajnie, byłoby po prostu fajnie, bym się cieszył, by mi wszyscy zazdrościli, no i byłoby sztos. Też tutaj byłem aż tak lekko zboczyłem z kursu, bo była lawa i już było tyle gravelu w jednym miejscu, że trzeba było to jakoś pokonać, więc uznałem, dobra, mam to gdzieś, omijamy to, bo ja nie mam zamiaru serio tego gravelu aż tak kopać, bo to jest dramat, tym bardziej, że znowu nie wziąłem łopaty, o tym właśnie mówię i właśnie dlatego tak lekko sobie teraz zbaczam z kursu, ale trudno, trzeba z tym jakoś normalnie tutaj wytrzymać, nie? Więc stało się, moi drodzy, stało się, lecimy teraz dalej przed siebie, a więc lecimy, goście, w ogóle mam mega polecam mój drugi kanał. O, Elvisoo Games, na którym macie moje codzienne odcinki z Bedwars, więc link w karcie, serio subskrybujcie. A ja tutaj mam Emeralda, ej, szczerze, nie spodziewałem się, że to zdobędziemy, czyli to oznacza, że jestem około dwóch, nie, czekajcie, jestem około 1500 bloków Milionowic w biomie górzystym, więc nice, nawet spoko, bo już tak wiem, gdzie jestem, bo to są chyba najbliższej do góry w Milionowicach. Dobra, to jest już kolejny taki zbiór kopalni, błagam, żeby ten już jeszcze tutaj, wiecie, był niewyeksplorowany, byłoby serio super. Ej, kolejny emerald w ogóle, nie? Jeju, ja się w ogóle teraz robię odcineczek taki bardziej z kopania emeraldów niż z diaksów, naprawdę, jeszcze jedna ruda, a będziemy mieli ich tyle samo, co jeżeli chodzi o rudy diaksów, naprawdę, no troszeczkę przykro mi się zrobiło w sumie, ale no bywa też tak, nie? Też tak bywa, tam też nic takiego nie widzę, więc omijamy teraz to miejsce i lecimy sobie dalej, bo naprawdę, ja liczyłem na troszkę większe szczęście w odcinku. No może nie miałem na tym kanale odcinków z kopania setki, ale no cóż, chociaż, żeby ten mi się poszczęścił, nie? Dobra, Też tu nic takiego ciekawego nie widzę, więc troszkę bym mówił, że przypał. Dobra, chyba lecimy zaraz sobie jeszcze tutaj w to miejsce, jak tu nic nie będzie, to sobie lecimy na nasze. No w tym odcinku znalazłem tyle samo rud emeraldów co diaksów. I to w minutę! W minutę! Tyle samo co prawie w pół godziny znalazłem diaksów, nie! Ja po prostu tego, moi drodzy, nie skomentuję, bo to się robi takie lekko przykre, naprawdę. To jest Jednak troszkę przykry, no, że się tak staram, a tego efekty są absolutnie zerowe. No właśnie, no tu jest wszędzie lawa, jeżeli tam nic nie będzie, to ja nie wiem, co zrobię, naprawdę, już nie mam pojęcia, co zrobię, ponieważ tutaj, jak chyba każdy widzi, jest ogromne złoże lawy. Ogromne złoże lawy, więc jakby w tym miejscu nie było żadnego diaksa, to po prostu byłbym w szoku i moja mina by wyglądała normalnie niewiarygodnie. Czekajcie, zobaczmy sobie, no. No spójrzcie, ile tu jest lawy, tutaj, no, no. <laughs> Mam tutaj tak w ogóle kolejnego kolegę, który jest chętny do wykopania, więc bardzo przyjemnie. Zobaczymy, ile go będzie, bo tutaj, moi drodzy, z tego co widzę, już kopię 35 minut. To jest naprawdę sporo, okej? Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jak mam tutaj szóstkę widzę i tak nieźle, ponieważ mamy już tych diaksów 54, czyli jest prawie stack, więc jeżeli mi się zaraz poszczęści, będziemy w tym odcinku mieli naprawdę spory wynik, nie spory wynik, tylko sobie tutaj dołożymy do mojego wyniku normalnego, który no i tak jest spory, nie? Ale jak chyba każdy wie, nie ma tego, co za dużo, to niezdrowo, nie? Chociaż no w sumie to jest na odwrót, to nieważne, odwołuję, bo było powiedzonko, co za dużo, to niezdrowo, a nie było, no chociaż w sumie no, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, no właśnie, więc spoko, lecimy zaraz sobie dalej, bo musimy tego znaleźć co najmniej te dwa staki, proszę, jeżeli w tym odcinku nie będzie tych dwóch staków, to po prostu nie komentuj, mamy tutaj 24 minuty na tym odcinku jeszcze, więc postarajmy się tutaj jak najlepiej to zrobić wszystko, bo ja tak tutaj wam w sumie tylko pokazuję te momenty ciekawe, bo chyba nikt nie chce oglądać, jak tak po prostu sobie przed siebie kopię, nie naprawdę, więc lecimy zaraz dalej przed siebie, też jakoś teraz może to wyrzucimy. No i cóż, level mi się właściwie w ogóle nie wbija, bo kilo się na bieżąco naprawia, no niby jest wszystko spoko i też w ogóle piszcie, czy takie odcinki wam się podobają, czy jednak nie, bo może ich być nawet tutaj z kopania więcej, nederytu, może być z kopania emeraldu, może być z czego chcecie, ale na pewno nie z kopania gravelu! Człowieku, człowieku, jak ja tego nie mogę wytrzymać, naprawdę. Jedyna rzecz, której w tej grze nie lubię, ja tę grę kocham, jakby naprawdę, ja w nią gram całe moje życie, nie? Ale nienawidzę tego gravelu, naprawdę, kto go wymyślił, on jest absolutnie nikomu niepotrzebny, no totalnie, tylko do tego, do betonu, naprawdę. Nie komentujemy tego, lecimy dalej. O, co to jest? Wow, ale to jest ogromne! Ej, szczerze, nie widziałem dawno takiej ogromnego jeziora lawy, takiego mega ogromnego. Ej, o, diamenty! Diamenty, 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 więc nice, dobrze jest. Tak sobie wyjaśniam tego creepera, z dala od diaksów, że nam ich nie wybuchł kolega. Proszę, lag był jakiś, nie wybuchnie diaksów, dobra, nie wybuch diaksów, więc dobrze jest. Okej, lecimy teraz, ej, szczerze, ogromny, po prostu, no. Piękne miejsce, nie? Piękne miejsce, tak jak to się widzi mega rzadko. Czy to jest w ogóle ósemeczka, czy jakaś mniejsza, to zaraz sobie zobaczymy. Byłoby super. Raz, no to jest czwórka. Czwóreczka, no zawsze coś. Ale mamy już tutaj prawie stack diaksów, więc nie narzekamy. I lecimy też sobie tutaj szybko po tego emeralda jednego, bo co za dużo to oczywiście niezdrowo. No ale no już to, no wiecie, olać to, po prostu zgarniamy to i tyle, nie? W tym odcinku bierzemy to, co możemy. Emerald mamy tutaj dziewiątkę, czyli w tym odcinku zdobyłem blok emeraldu, więc sobie nice. A my lecimy tutaj dalej kopać emeraldy, żeby mi ten czas nie zwiał tutaj cały. Dobra, go sobie to całą wodą miniemy. No i cóż, złoto, wiecie, to już olejemy, okej, bo złoto nie jest takie cenne. Kolejny emerald, gdzie ja jestem, człowieku, gdzie ja jestem? Nie, nieważne, dobra, już tego golda olewam, bo i tak mamy sporo w mieście. Ej, ale naprawdę To jest bardzo ładne miejsce, takie coś się widzi mega rzadko, więc fajnie. Omijamy teraz sobie tutaj, lecimy dalej. Tu widzę, że nic nie ma, tam na górę nawet nie idziemy, więc cóż, po prostu tutaj musimy dalej coś znaleźć, skopać, byłoby super, super byłoby. Tutaj też widzę, że nic nie ma takiego ciekawego. A jak sobie zejdziemy w dół, no emerald, emerald, a oczywiście pod jaksów nie ma żadnego, ale to absolutnie żadnego śladu, super. Kolejny daks do kolekcji, no może nie jakoś mega dużo, ale zawsze coś, dokładnie, zawsze coś, więc w tym odcinku, moi drodzy, zostało nam z tego co widzę jeszcze minut kopania idealnie 16, a mi brakuje około staka do tego co chciałem, więc no i tak nie jest jakoś mega kolorowo, ale zawsze coś, zawsze będziemy mieli ten stack deksów więcej, żeby było pochwalenie. O, chciałem coś powiedzieć, że chciałem się pochwalić, że mam dużo diaksów przed chłopakami, ale z tego co widzę, zaraz będziemy ich jeszcze więcej mieli i naprawdę, co to jest za miejsce? W tym odcinku mam jakiegoś mega farta do ogromnych jezior lawy, ogromnych, no i diamenty też tam widzę, że mają jakąś tam obecność, więc bardzo przyjemnie, świetne w ogóle miejsce, więc teraz tam polecimy po nie. Dobra, okej, lecimy gościu. No w sumie już sobie ten lapis zgarnę, żeby był na expo, bo ten kilof się tutaj może i na bieżąco naprawia, ale mógłby być bardziej ogarnięty, więc teraz zobaczymy. Jeżeli to będzie jedynka, to się popłaczę, bo to wygląda jak jedynka, czekajcie, aż się upewnimy. Nie, to nie jest jedynka, <laughs> więc dobrze, bo już się wystraszyłem. Więc zobaczymy, co z tego teraz nam wypadnie. A to jest dwójka może, co? Nie, to nie jest dwójka również, to jest nawet większa ruda, więc fajnie, fajnie. Dobra, lecimy z tym gościu. No ale ósemka też to nie będzie, co nie? No również to nie będzie ósemeczka, więc czwórka i tak nie jest to zły wynik, tylko nawet jeszcze tam zatkamy, żeby zaraz nam tam nie wleciały te diaksy, bo na tej wersji itemy strasznie daleko odlatują, nie mam pojęcia dlaczego. Wolę mieć tutaj pewność, że takiej sytuacji nie będzie. Dobra, moi drodzy, więc lecimy. Fortunko, nie zawiedź mnie. Moja droga Fortunko na kilofie, naprawdę błagam cię, żebyś się nie zawiodła, byłoby świetnie. Dobra, mam w ogóle 15 emeraldów, więc trochę beka z tego odcinka, nie? Dobra, lecimy, moi drodzy, mam teraz ósemeczkę i teraz tego ile będzie? 16, no nie jest to jakoś rewelacyjnie, bo mi wyleciało 8, ale tak czy siak to jest dwa razy więcej, więc teraz sobie polecimy też jakoś tu się lekko przejdziemy i zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, szybka akcja i jakby serio, myślałem, że w godzinę jestem w stanie tych deksów zdobyć serio mnóstwo, ale moje oczekiwania jednak nie są aż takie jak skutki, wiecie? Bo myślałem, że będzie wiele bardziej kolorowo, ale nie jest, nie? Ale nie jest, bo tutaj, no, jest mnóstwo takich miejsc, gdzie sobie kopię ten tunel mega długo, a nic nie ma, nie? Ale i tak nie narzekajmy, zawsze jakieś diaksy nam tutaj sobie wpadają. Okej, 12 minut i kolejne takie spore miejsce, jeżeli chodzi o lawę. To jest w ogóle to non stop w tej okolicy całej, więc naprawdę mamy tutaj fajne miejsce, jeżeli chodzi o kopanie diaksów. Tylko zobaczymy zaraz, czy w ogóle skuteczne, bo no ej, to się tak szybko wylało, naprawdę, nie mam pojęcia dlaczego. Więc teraz sobie polecimy dalej i moje wyzwanko tutaj non stop trwa, moi drodzy. Moje wyzwanko non stop trwa, nie możemy tego. Co to jest w ogóle za miejsce jakieś dziwne i serio? Czy tutaj też nie ma diaksów? No, czy mój niefart znowu wrócił? Ej, no nie, to jest niewyobrażalne, żeby były aż takie ogromne złoża lawy pod miastem, no pod miastem, jednak parę tysięcy bloków dalej od miasta, ale tak czy siak, no, diaksy, jakiekolwiek może, co? No chociaż w tym odcinku jak znajdę tego półtorej staka, będę szczęśliwy, okej? Nawet tam na górę nie ma. Co to w ogóle jest za miejsce? Halo!
Kolejny koleżka, więc bardzo przyjemnie. Go sobie zaraz zjemy i go zgarniemy, błagam, żeby to była w tym odcinku jedyna ósemka, żeby to nie była kolejna czwórka, ani piątka, naprawdę. Jest szansa, nie, to nie ma w ogóle szansy, to jest jakaś piątka w ogóle, naprawdę, czy szóstka, jednak szósteczka, no okej. No niech już będzie, to jest tak sporo, mam teraz tego będzie 16, zobaczymy, ile z tego nam wyleci. No widzę, że jakoś nie mega rewelacyjnie. Ile tego, okej, mamy tego półtorej staka, no i jeszcze 8 minut na liczniku, to naprawdę nie jest sporo, więc postarajmy się, aby tutaj tego jeszcze chociażby troszkę zdobyć, okej, chociażby troszkę. Nie mówię, że jakoś tam wiecie, żeby jednak wbić te moje wymarzone dwa staki w tym odcinku, ale chociaż żeby wbić jeszcze tego 15 albo 16, byłoby serio fajnie, nie? Bo tym bogatszy Elvisoo, tym oczywiście większe szanse na zdobycie czegoś fajnego. What? Ej, ale mega blisko, mega blisko. Ile to będzie, moi drodzy? Ej, serio. Może jednak los się teraz do mnie uśmiechnął i w tym odcinku mam na to szansę. Błagam, żeby była na to szansa. Dobra, to widzę, że jest nawet jakaś tam większa ruda. W ogóle jakaś, ale ma dziwne ułożenie. Piątka, dobra, lecimy z tym. Lok, proszę, lak, lak, lak. Dobra, ile zaraz tego będziemy mieli? 46, okej, ej, serio. Jeżeli w tym odcinku zdobędziemy naprawdę to moje wymarzone dwa staki, to będę mega, ale to mega podjarany i szczęśliwy, jakby serio. Byłoby super, super, naprawdę, błagam, Minecraft. Uśmiech się do mnie jeszcze raz, okej, uśmiech się do mnie, pliska. Lecimy teraz, może po prostu teraz przed siebie jakoś i szukamy tego, szukamy teraz tego, naprawdę. Liczymy na ostatnie resztki szczęścia, ponieważ okej, może się wydawać, że jeżeli chodzi o godzinę, to jest i tak sporo rud, ale moi drodzy, z kilofem, który ma wydajność 5 i przekopałem ci naprawdę mnóstwo klocków, jeżeli chodzi o te wszystkie kopalnie, jeżeli w ogóle chodzi o całe chodzenie po tych kopalniach, to i tak tych rud nie było najwięcej, mogło ich być o wiele, o wiele, o wiele więcej, naprawdę. Więc to nie jest wcale aż tak kolorowe, jak się wydaje, ale i tak ważne to się tutaj wiecie, tak to no może i sobie non stop narzekam, ale pewne jest to, że po prostu gdybym wbił te dwa staki, to byłbym szczęśliwy, bym już w ogóle nie narzekał, nie? Byłoby serio mega fajnie, więc lecimy, mamy tu jeszcze widzę, że tych minut 7, dobra, okej, no właściwie 6, właściwie 6, dobra, więc trudno. Postarajmy się po prostu, nie? Dajmy sobie wszystko, chociaż trudno jest dać sobie wszystko, kopiąc prosty tunel, naprawdę jest trudno. Trzeba po prostu trafić fartownie, naprawdę. <laughs> Więc zobaczymy naprawdę. Liczymy na farta. Jeszcze wam oczywiście mega polecam na tym kanale suba i dzwonek, żeby was nic nie minęło, ponieważ to są takie odcinki codziennie, więc po prostu wam to bardzo, ale to bardzo gorąco polecam. A my lecimy teraz dalej tutaj, gościu, lecimy, lecimy, lecimy. Ale tutaj powiem wam, że nic nie widać w ogóle. Ej, właśnie, skoro to już było tak fartownie, to może byłoby super odbić, wiecie? Bo na to według mnie chociażby szansa mała, aby w takim prostym tunelu były aż trzy takie fartowne rudy z rzędu, więc polecimy zaraz ja bardziej może w bok, skręcimy i liczymy naprawdę na spore szczęście, okej? Bo ja nie mam zamiaru, no przegrywać, chociażby powiem wam, że no i tak jestem już spełniony, nie? Tak jestem już spełniony, mamy tego prawie dwa staki, więc no nie ma tutaj o czym mówić w ogóle, nie? Nawet jeżeli w tym odcinku będziemy mieli idealnie 64 i 63, to będzie i tak gościu git, nie? Tak będzie git, mamy do tego dobrą ilość, więc nie narzekajmy, cieszmy się z tego, co mamy, naprawdę, cieszmy się z tego, co mamy, więc lecimy, mamy tutaj serio mało czasu, więc liczmy naprawdę, że będziemy mieli te wymarzone moje dwa staki diaksów.
Moi drodzy, idealnie 4 minutki i naprawdę pokaźne złoże lawy, naprawdę, jeżeli w takim miejscu nie byłoby diaksów, to tylko świadczy o tym, że dzisiaj wyczerpałem swój cały limit szczęścia, okej? Bo to jest takie miejsce, w którym diaksów nie może nie być, okej? Po prostu nie może tutaj nie być. Spójrzcie, jak to wygląda. Tu jest tyle lawy, że absolutnie jest chociażby, no, czekajcie, no w mojej opinii przynajmniej szansa 90%, że tu jest jakieś złoże diamentów, nie? No innej opcji nie widzę, naprawdę, mamy tutaj mało czasu już, więc postarajmy się, żeby to znaleźć. Dobra, lecimy zaraz z tym gościu, lecimy, lecimy, lecimy. No proszę, proszę, Minecraft, ja nie wymagam wiele. Jeszcze jedna ruda, a mogę ten odcinek nawet kończyć, jakby serio, mogę już go kończyć, naprawdę. Ale jeszcze jedna, jeszcze chociażby jedna, to jest poziom, widzę, że nawet za wysoki na diaksy, więc trudno. To już tu raczej nic takiego nie będzie, więc się teraz tam cofamy i to sobie całe miejsce przeeksplorujemy. I w sumie wiecie co, ja mam dobrą zbrojkę, mam dobrą zbrojkę? No nie jest zła. Możemy sobie po prostu teraz w tej lawie zanurkować i zobaczyć, czy coś tam będzie pod lawą, wiecie, bo to jest chyba moja taka szansa jedyna, więc zaraz sobie zerkniemy, bo tutaj no nie wygląda to zbyt fartownie, nie? Więc teraz moja dobra taktyka, mamy tutaj mało czasu cały czas, że sobie budujemy taką parasolkę, budujemy sobie taką tutaj fajną parasolkę, dobra, i teraz sobie nurkujemy, nie? Mam tutaj refile, więc sobie wezmę do ręki i okej, teraz sobie nurkujemy i szukamy, nie? Teraz szukamy tego, dobra, błagam, bo teraz się tak nie mogę ładnie ustawić do tego. No proszę, Minecraft, Minecraft, błagam, jakie to jest wolne pewnie w tej lawie, ono jest mega wolne, dobra, no nie mogę, po prostu nie mogę i nie wiem dlaczego, ale o, już było. Ale tutaj w ogóle nic nie widać, wiecie? Tutaj w ogóle nic nie ma. Okej, to chyba się nam nie uda, wiecie? Chyba nam się serio nie uda. Więc zaraz to może jakoś teraz na szybko dobudujmy i liczmy na farta, liczmy na mega farta. Jemy sobie kolejnego refila, żeby w tym odcinku nie zginąć tak przy okazji. Dobra, i teraz szukamy, gościu. Teraz normalnie tego sobie szukamy. No nie, wiecie co, naprawdę liczyłem na większe szczęście, ale chyba z tego, co widzę, w tym odcinku nam się aż tak nie poszczęściło z tymi diaksami. No ale no cóż, o czym ja tutaj w ogóle mówię, mamy jeszcze tutaj, czekajcie. No i tak mało czasu, ale no wiecie. I no, nie mogę stąd w ogóle wyjść, co się stało? Okej, więc teraz sobie jemy refila. No i cóż, może nie jest najlepiej, ale i tak nie jest źle. Mamy jeszcze idealnie na co, żeby znaleźć diamenty 30 sekund, to jest naprawdę mega mało, ale no, jak chyba każdy wie, ja mam jeszcze takie tutaj szczątki nadziei, więc zobaczymy. No woda chyba nam tutaj zbytnio w tym nie pomoże, bo nam tylko utrudni przemieszczanie się. Mamy teraz 20 sekund, więc na diaksy, no chyba w tym odcinku już nie ma co liczyć, nie, po prostu nie ma takiej możliwości. No i tak, mamy tego sporo, chyba że jeszcze mamy tutaj 8 sekund, 8 sekund to jest naprawdę bardzo mało, nie wierzyłbym w to, po prostu bym w to nie uwierzył nawet, nie? Nie uwierzyłbym w to, 2 sekundy, no i cóż, udało się, moi drodzy, nie udało się, więc obecnie wyzwanko się skończyło, jest już idealnie godzina 8, więc no, wszystko wydobyte, gościu, wszystko wydobyte, dokładnie, więc wam mega dziękuję za oglądanie, moi drodzy, i tak w godzinkę zdobyliśmy sobie prawie 2 staki diaksów, więc według mnie tutaj bardzo dużo, więc po prostu w tym momencie subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne codzienne odcinki, więc tutaj serio według mnie sub, bardzo ważne, żeby was nic nie minęło. Jeszcze wam bardzo gorąco polecam mój drugi kanał Elvisoo Games, na którym macie moje codzienne odcinki z Bedwars, serio mega fajne, więc subskrybujcie i Jest link oczywiście w karcie, w opisie, jest wszędzie. Jest też followujcie mojego Instagrama elvisoo_official. Polecam wam go bardzo gorąco, jest też również link w opisie, więc cóż, no jak dla mnie i tak mamy tego sporo, się na tym odcinku wzbogaciliśmy i trzeba sobie robić częściej na pewno, żeby być o wiele bogatszym, na takie odcinki jeszcze z kopania innych surowców. No i emeraldów też sobie tutaj lekko zaczerpnąłem, więc nie narzekam, moi drodzy. Odcinek bardzo fajny, udało nam się tego zrobić bardzo dużo, więc no cóż, teraz sobie tylko jakoś tutaj wyjdę na górę, chyba że jeszcze jakiś tutaj deksa trafię, no chyba nie Elvisoo, nie? Bo to już byłoby zbyt dobre, więc mega dziękuję za oglądanie, moi drodzy, widzimy się na odcinku jutro, bo są one codziennie. Siemaneczko, leczko i przeogromne, przy największe, yo! Siema!